Dziwny jest ten świat.
Nazywam się Julia Kopczyk-Balde. Moje hobby to śpiewanie. Zaczęło się, jak skończyłam 7 lat. Zauważyła mnie moja wychowawczyni. Później było pierwsze występy w telewizji, od przedszkola do Opola. Następnie Szansa na sukces. I jeździłam na festiwale międzynarodowe, do Egiptu, do Włoch. I aktualnie śpiewam dzieciaczkom. Prywatnie jestem mamą trójki dzieci, Teosia, Marcelka i Rozalki. No i śpiewam im kołysanki. <laughs> Wybrałam pracę w Amazonie, ponieważ lubię kontakt z ludźmi i myślę, że ta firma oferuje spore możliwości rozwoju. Jestem na dziale Change i zajmuję się segregacją odpadów. Lubię tutaj pracować, ponieważ mam swoich znajomych, z którymi czasami spędzamy czas po pracy. Jestem pełna podziwu, że Amazon przywiązuje tak dużą uwagę do bezpieczeństwa. Do konkursu zgłosiłam Dziwny jest ten świat Czesława Niemena, ponieważ uważam, że to jest piosenka szlagowa, której się nie da powtórzyć już. I szła ze mną przez całe życie. Nie bałam się, że jest zbyt skomplikowana. Bardzo chciałam się dostać do konkursu Amazon Zespół z Pasją, żeby sobie przypomnieć stare lata.
Najwyższy czas.